Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkiego co najlepsze, aby malutki Jezus narodził się w Waszych sercach, a te święta upłynęły w miłej, rodzinnej atmosferze.
Moi drodzy, pięknie Was pozdrawiam i witam. Na zbliżające święta również składam najlepsze życzenia. Święta Bożego Narodzenia wiążą się z tym, że Pan Bóg chce być blisko człowieka. A nasze życie czasami wygląda nieraz tak jak wspinaczka alpinistów, że w pewnym momencie wyciągamy rękę do tego jednego uchwytu i cali jesteśmy jakby w tym uchwycie. Nogi się nie trzymają, nogi nie mają żadnej podpórki, również kolana. Wszystko, całe nasze istnienie jest w tym jednym uchwycie. I właśnie święta Bożego Narodzenia mają nam uświadomić, że Pan Bóg jest uchwytny. Pan Bóg jest uchwytny. Więc życzę wszystkim, żeby doświadczyli w czasie tych świąt Bożego Narodzenia bliskości Pana Boga. Z całego serca Wam tego życzę i pozdrówcie swoich rodziców. Szczęść Boże, wesołych świąt!